Strefa Czystego Transportu w Krakowie wchodzi na pełnej, więc teraz usiądźcie, bo mam do zakomunikowania trzy ważne sprawy. Oczywiście są to kwestie finansowe. Jak podaje portal KRK News, gmina Kraków zarezerwowała sobie na kolejne lata budżet na wprowadzenie strefy czystego transportu. I tak na 2026 rok jest to prawie 5 milionów złotych, na 2027 rok jest to prawie 6 milionów złotych, a 2028 to tam 6,3 miliona złotych. Słuchajcie, nie wiem, ile zrobiliśmy konferencji prasowych pokazujących kuriozum wprowadzenia strefy czystego transportu jako Konfederacja. Wydaje mi się, że około 10, 15, może nawet do 20. Gdzie już 3 lata temu mówiliśmy o tych wszystkich paradoksach, o tych wszystkich kosztach, opłatach, bezsensowności wprowadzenia strefy czystego transportu i nie byliśmy wysłuchani. I jak okazuje się teraz, miasto wyłączyło z opłat mieszkańców, przynajmniej na jakiś czas, żeby nie płacili, żeby pokazać, że oni tutaj są prolokalni, dla Krakusów robią wiele i dobrze, tylko będą płacić przyjezdni. Tylko jak sobie tak pomyślimy, przecież ponad 5 milionów złotych wydawane co rok na system kamer, cały system związany z nadzorowaniem tych pojazdów wjeżdżających, jakieś drukarki do nalepek, kamery oczywiście, kontrolerzy, cała obsługa tego systemu będzie kosztować nie gminy ościenne, tylko mieszkańców Krakowa. To my, każdy jeden mieszkaniec Krakowa zapłaci za to, żebyśmy kontrolowali tych, którzy do Krakowa wjeżdżają. Co najlepsze, wszystkie profity związane z wpłatami, które będą ponosić wjeżdżający do Krakowa, gmina Kraków przekaże gminom ościennym, by ci tam mogli faktycznie poprawiać jakość swojego powietrza, walczyć z kopciuchami itd., itd. Okej, jest to słuszne, nie krytykuję tego, w porządku. Natomiast wychodzi na to, że jako mieszkańcy Krakowa i tak zapłacimy za strefę czystego transportu. Tylko po prostu nie płacąc za bilet i możliwość poruszania się po Krakowie, tylko za to, żeby można było skontrolować mieszkańca Krzeszowic, Zielonek, Myślenic i Brzeska. Od początku mówimy, że SCT to bubel prawny i nigdy nie powinien wchodzić w życie w Krakowie w takiej formie, jaką zaproponował to dyrektor Zarządu Transportu Publicznego Łukasz Franek. Od początku mówimy, że ten człowiek powinien zostać usunięty z funkcji dyrektora, najpierw przez prezydenta profesora Jacka Majchrowskiego, a teraz przez Aleksandra Miszalskiego. Tak się jednak nie dzieje.
Jaki jest ratunek? Po prostu w kolejnych wyborach samorządowych pozwólcie zasiąść w Urzędzie Miasta Krakowa ludziom z Konfederacji. Będziemy patrzeć im na ręce, będziemy podawać wszystkie absurdy, które oni chcą wprowadzać, żeby wiedzieć to z pierwszej ręki, jakie sprawy są dyskutowane na różnego rodzaju komisjach i będziemy blokować wszystkie absurdalne projekty, które nie dość, że zadłużają Kraków na jeszcze większą skalę, to powodują obciążenie dla mieszkańców. Dzięki, do usłyszenia, trzymajcie się ciepło.